Dobra, czyli do najbliższego teraz skrzyżowania pojedziemy prosto. Uważaj na ten samochód. Jak go widzisz, to w takie sytuacje to lepiej poczekać. Jedziemy na skrzyżowaniu w prawo. Dobrze, zmieniamy pas na środkowy. Na skrzyżowaniu pojedziemy prosto.
I teraz tak, jedziemy w kierunku ronda Solidarności, czyli na tym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Chciałbym, żebyś zwrócił uwagę na linie ciągłe. Przed przejściami dla pieszych trzeba uważać. Zmieniamy pas oczywiście i w lewo na rondzie. Sygnalizuj to kierunkiem, Łukasz, wszystko wcześniej. Pamiętajmy, że z przeciwnego kierunku tam musisz poprzepuszczać pojazdy i przed wyjazdem z ronda zająć prawy pas.
Jadąc na rondzie trzeba mieć kierunek w lewo, czy nie?
Skręcając w lewo na rondzie włączamy lewy kierunkowskaz.
A wyjeżdżając...
I wyjeżdżając już nie. Tutaj w tej sytuacji nie włączamy już prawego, nic, tylko tu jest włączony lewy.
Aha.
Skręcamy. Po skręcie już będziesz ten kierunkowskaz wyłączał tak naprawdę, pojedziemy już potem prosto, zaraz to zobaczysz.
Aha.
Możesz pytać, mam wszystko, jakby co, to pytaj.
No, bo na filmikach jest tyle po prostu... Raz tak, raz tak, raz, że mają włączone, raz, że nie.
Nie, skręcając w lewo włączamy lewy, bo mamy pas dla jadących na wprost i w lewo, więc musimy zasygnalizować, gdzie z tego pasa jedziemy, bo jakbyśmy nie włączyli, to jakbyśmy prosto mieli jechać, nie?
Ale... Prosto.
My jedziemy w lewo, więc jedziemy z lewym kierunkowskazem. Łukasz, trzymaj odległości, trzymaj odległości, nie jedź metr za samochodem, jeszcze w dodatku za elką. Tu kierunkowskaza prawego się nie włącza, to jest błędne, to się nie włącza prawego kierunku. Jedziesz z lewym, wyłączasz i wyjeżdżasz.
No i właśnie dużo jest filmików takich, nawet na tym naszym kursie, że włączają, nie?
Że co? Jeszcze raz poproszę. No wjeżdżałeś od razu na lewy pas, nie było tam zmiany pasa ruchu. Wjechałeś na lewy, jakbyś wjechał lewym pasem na rondzie i zmienił go na prawy, to wtedy włączyłbyś prawy, ale wjechałeś od razu na lewy pas, skręcając w lewo. Sygnalizujemy zmianę, jedź prosto, sygnalizujemy zmianę kierunku jazdy, nie? A skręcałeś w lewo i ten prawy kierunkowskaz później przy wyjeździe z ronda już był niepotrzebny, bo tutaj nie było zmiany kierunku jazdy już przy wyjeździe z ronda, już jechałeś prosto później, nie? Jakbyśmy z tego ronda widocznie zjeżdżali w prawą stronę, czyli byśmy musieli odbić, zjechać prawą stronę, żeby z ronda wyjechać, to wtedy włączylibyśmy prawy kierunkowskaz, bo też byłaby zmiana kierunku jazdy, ale Tutaj zmiana kierunku jazdy wystąpiła tylko raz, a nie dwa razy, nie? Dlatego włączamy raz tylko lewy kierunkowskaz, potem już prawego się nie włącza. Na tym rondzie akurat. Na innym może być zupełnie inaczej, no bo zjeżdżając, opuszczając rondo, możesz robić na przykład wyjazd w prawą stronę, tak? Takie ronda też są, no, ale tutaj była jedna zmiana pasa tylko, przepraszam, jedna zmiana kierunku jazdy, także tylko lewy kierunek przed wjazdem, nic więcej. Potem już kierunek wyłączasz i wyjeżdżasz z ronda na wprost już bez kierunkowskaza. Po prostu sygnalizuje się zmianę kierunku jazdy, nie?
Tak.
Skręciliśmy w lewo, to jest zmiana kierunku jazdy i później już tej zmiany kierunku jazdy nie ma, bo jakbyśmy robili tak i wyjeżdżali w prawo i jeszcze dodatkowo, taki by był, odbicie byłoby w prawo, to wtedy trzeba byłoby włączyć.
No. Znaczy teraz zrozumiałem, bo faktycznie ronda są różne, tak?
Tak.
No i...
Różna jest geometria. Są ronda, na których przejeżdżając na przykład przez rondo na wprost będziesz włączał przy wyjeździe kierunkowskaz, a są ronda, przy których nie będziesz włączał w ogóle, bo może być malutkie tylko rondo, malutka wysepka, przez którą będziesz przejeżdżał na wprost. No i w tym momencie jedziesz prosto. Teraz jakby tutaj było na przykład rondo, byłaby taka wysepka, to byłoby to rondo, bo byłby znak określający ruch okrężny, ale ja jadę prosto, nie zmieniając kierunku jazdy, więc kierunkowskaza nie włączam wyjeżdżając z niego, nie?
No, no. Tak, dokładnie.
Ale jeżeli już bym robił to w ten sposób objeżdżając i wyjeżdżał, to wtedy już włączam, nie? No bo jest zmiana kierunku jazdy, nie?
No.
Jedziemy sobie tutaj na skrzyżowaniu w prawo, w prawo, na skrzyżowaniu w prawo, na światłach w prawo. Musiał pourywać te filmy, potem połączyć. Tutaj tyle nie wejdzie wszystkiego. Dobrze, jedziemy cały czas prosto. Widzimy tam po prawej stronie taki ten zaokrąglony biały budynek. To przed tym budynkiem na światłach będziemy skręcać w lewo.
Łukasz, halo, halo, halo. Mówiłem, że przed budynkiem w lewo? Wyraźnie określiłem tobie z 200 metrów, przed białym budynkiem po prawej stronie na światłach w lewo, a ty jedziesz prosto. Więcej się skoncentruj, myśl, bo to są błędy wszystko. Jazda niezgodnie z kierunkiem, który ci egzaminator wyznaczy, możesz mieć potraktowany jako błąd. Jedziemy prosto w takim razie. No tu mi... Tsunami. Lewo. Pojedziemy. Po skręcie w lewo zwracaj uwagę tutaj na linie ciągłe, w którym miejscu są, szczególnie na tą podwójną linię ciągłą, którą tutaj mamy. To pamiętasz, że przejechanie podwójnej ciągłej linii już nie jest błędem, tylko to już jest zakończenie egzaminu, przerwanie. Wynik negatywny masz za przejechanie podwójnej ciągłej. Pojedyncza jest błędem, podwójna jest przerwaniem. Jedziemy cały czas prosto. Jedziemy na skrzyżowaniu w lewo. Zwróć uwagę na znaki. Tu już byłeś ze mną, więc nie chciałbym, żeby drugi raz było to samo. Pamiętaj, jest jednokierunkowa, więc do lewej krawędzi. Mamy stop, musimy zatrzymać się tutaj dwa razy. Raz przed przejazdem tramwajowym, a raz za przejazdem tramwajowym przed skrzyżowaniem.
Czyli dwa zatrzymania tutaj robimy. To jest druga sprawa. A trzecia pewnie, jak pamiętasz, to jest ciągła linia podwójna, którą ostatnio przejechaliśmy, więc na nią zwróć uwagę. Jedź. Widzisz to?
No. To jest, zobacz, ty. Wystarczy trochę bardziej wziąć.
Tu często tak się dzieje. Jedziemy do skrzyżowania i w lewo. Ci pokażę. I jedziemy na skrzyżowaniu w prawo. W prawo. Ty już tu znasz te tematy, więc wiesz, o co chodzi, ale stań na chwilę po prawej stronie przy drodze dla rowerów, nie wjeżdżając na drogę dla rowerów na sekundę. Zatrzym się. Daj lewy kierunek. I staj na chwilę. Mamy na wprost tutaj zakaz wjazdu, nie?
No.
Na ten znak trzeba tutaj uważać. Bardzo często się dzieje tak, że niektórzy jadą na wprost, prosto pod zakaz wjazdu. Egzaminator nie powie, żeby jechać w lewo, ale tutaj trzeba samemu włączyć kierunkowskaz w lewo i pojechać w lewą stronę, żeby nie puścić się pod zakaz wjazdu, nie? I skręcając w lewo, trzeba z przeciwnego za jeszcze kierunku te pojazdy przepuścić. Jedziemy. To jest jedna sprawa. No i cały czas prosto, Łukasz. I na wprost widzimy przed sobą już tam daleko znak zakaz ruchu. To pamiętasz też pewnie. Plac, który tutaj jest, trzeba go wykorzystać do zawracania, żeby czasami nie wjechać pod zakaz ruchu. Też się tu takie sytuacje zdarzają. Jak ktoś nie zwróci uwagi na znak, to się ustawia na wprost, wjeżdża pod zakaz ruchu i kończy egzamin. Na tym placu zawracamy. Bo nawet na znaku napisane, że plac nie do zatrzymywania, tylko do zawracania. Mamy zakaz.